Podejmować konkretnych działań, czyli od potencjalnie podejrzanego zależy, czy będzie podejmował działania niewolnienie państwowego organu, czy nie.
Dubois, Jacek Dubois, ładne imię, nazwisko.
No to zakrawa troszeczkę na kpinę.
Lepsze niż Jacek Ozdoba. O Jezus.
Wydaje mi się, że doszło do sytuacji, którą trzeba bardzo prosto zdefiniować.
<clears throat> Słuchajcie,
Odpowiedź, która jest mu przypisywana, stwierdzamy winy,
mam taką propozycję. Bo teraz jest problem z sądami, z politykami w Polsce i z mafią, nie?
bardziej sensowne powiedzenie o wykluczeniu, narodu.
W sumie to już nie wiadomo, kto jest kim.
To jest
Ale wyobraźcie sobie takie państwo, że nie ma sądów, nie ma prawników, nie ma adwokatów. <clears throat> Chociażby byli, ale na przykład siedzi sędzia, jest adwokat, jest jakiś prokurator
Ja nie mówię tego z konkretną osobą, bo wina nie została stwierdzona.
i świadkowie mają przysięgać pod przysięgą, tak jest, nie?
Po prostu moralne prawo sędzią i jakiejkolwiek funkcji publicznej.
Jeżeli kłamie, no to zjeb.
Więc jeżeli mamy do dużym uprawdopodobnieniem, no to żeby nie kompromitować władzy, a przede wszystkim
Jeżeli nie kłamie, to indygo. Można też niby kłamać w dobrej wierze. Każdy kłamie jak chce. Ale dobra. Bierzemy na przykład, teraz jest sprawa z hejtem, nie? I mają problem.
nie powinien podejmować i to, że jakiekolwiek działań nie uniemożliwić, to jest naprawdę na sędzią.
Co? Ja nie widzę problemu, żeby wziąć sąd zrobić w jeden dzień. Siada sędzia, siada... No nie, prokurator nie może, bo jakby był Ziobro oskarżony, to...
Redaktorze, no
No dobra, bez prokuratora. Przyjeżdżają chłopaki z wojska, podłączają wariograf i go pytają, hejtowałeś, miałeś coś w tym wspólnego?
ja nie wiem, czy sędzia Pan wie?
I wariograf pokazuje prawdę.
W Gazecie Wyborczej
I tak powinno to działać, bo jeżeli przestępca by wiedział, że nie przekupi prokuratorów, nie przekupi adwokatów, nie przekupi sędziów, tylko wariograf prawdę ci powie, a obok będą żołnierze, którzy jak skłamiesz to...
za miesiąc Krajowej Rady pan już był podobno prokurator.
A jak mówisz prawdę, no to przepraszam i tyle, nie? I nie trzeba żadnych Batmanów,
Podejrzany o dokonanie czynu zabronionego.
żeby zrobić normalne państwo. Te sprawy z Amber Gold i coś trwają, kurwa, tyle czasu.
Inaczej, ja nie mówię, że to nie jego wina, ale też
Sam wyrok czytają już 3 miesiące, będą pół roku czytali. Co za problem było wziąć gościa za rękę i powiedzieć tak, sam to zrobiłeś? Ktoś zamieszany był z polityków, był to oficjalny wałek, bo jakby naprawdę teraz zainwestować wtedy złoto,
Postępowanie Panu
to teraz byś zarobił, bo złoto bardzo skoczyło, nie? Tak samo jak z baryłkami ropy. Przecież to wiadomo, że to był wałek i ten atak na tam Arabię Saudyjską to był wałek po to, żeby rozkręcić jakąś wojenkę i przy okazji, żeby ropa skoczyła. No kurwa, no przecież ludzie.
Wyniki Goebbelsa trafić na
Wszystkich prezydentów i polityków wziąć na wariograf.
Dla mnie jestem nastolatkiem w tak zwanym Saudzie.
Połowa by teraz siedziała. Albo by... No właśnie.